Witajcie, mówi do was Kosa z Zaświatów i zapraszam na kolejny odcinek z Pokemonów Platinum. E, tym razem trzeci. Tak, dobra. Mam nadzieję, że z mojego pada zbytnio nie słychać. Pokażę wam coś. Tak, jak widzicie, mamy Ponitę. Ja się jej zaraz pozbędę, bo nie chcę mieć jej jako ognistego Pokemona. E, no i mamy Luxio, Starivię i Pliplama. Dobrze to powiedziałam? Chyba tak. Dobra. Słuchajcie, ja sobie to od-, już ją odstawię. Bo jakoś tak nie chcę jej mieć, przynajmniej jak na razie, potem się zastanowię. Mam w planach mieć innego ognistego Pokemona, który będzie jeszcze mroczny, bo nie mam żadnego Pokemona mrocznego. No cóż. Poza tym on w drugiej generacji w Soul Silver Heart Gold jest dopiero dostępny po lidze, więc czytam chwilę przed ligą, także a wykorzystam okazję, będę go mieć tutaj. Dobra. Już nie mamy w sumie tutaj nic do roboty, bo ostatnio zdobyliśmy odznakę. Aha, żeby nie było, Ponitę złapałam tutaj. W tej trawie. Tam chyba już, tak. Tam już chyba nic nie było, nie? Nie, tam jest droga tylko. Tak, tu ekspiłam też moje Pokemony. No kurczę. I już wiem, co zrobię. Zobaczę, czy nie ma w sklepie repela. Ale obawiam się, że jeszcze na tym poziomie go nie będzie. Słuchajcie, muszę słuchawkę poprawić. O, dobra. E, jak widzicie, też nagrywamy tak, nagrywam w miarę rano. E, prawda jest taka, że ja zazwyczaj o takich godzinach nie mam możliwości nagrywania. E, to jest po prostu przestawiona godzina w komputerze. Dobra, wychodzimy. A właśnie, gdzie jest tutaj sklep? Czy on w ogóle tu jest? Teoretycznie powinien być. To jest muzeum, czyli niżej. Ej, czy jestem ślepa, czy go tu nie ma? No wy chyba sobie jaja robicie. I tu są domy. Tutaj. Tu jest. No już się bałam. Proszę, repel. Przepraszam za ten hałas. Mam nadzieję, że zbytnio mojego pada nie zbieram. No wezmę tak z pięć. To jest na razie jedyny, jaki mogę mieć. Chyba dopiero od jakoś trzeciej odznaki? Nie, później, od czwartej chyba jest dopiero dostępny super. No i tak ten hyper to daje, nie wiem, dwieście pięćdziesiąt kroków. Wow. Dawno na padzie też nie grałam. Czy ty musisz wiecznie mnie pchać? Mhm.
Ja. Trzeba zdobyć rower. Mm, teraz sobie już użyję repela, bo tutaj w tej jaskini niestety, ale są Pokemony. No, mam Yellow Sharda, zapomniałam o tym. Yy, no wskakuj. Idź w dziurę. Mam nadzieję, że ten pop filtr działa. W ostatnim odcinku w miarę... No, słyszałam poprawę, że to p nie było aż tak drażniące, ale nie wiem. Może mi się wydawało. Mam nadzieję, że coś daje. Chociaż drogi nie był, ale wiecie, szedł do mnie ponad miesiąc z AliExpress. Dzisiaj już wrócimy normalnie, bo z nimi wszystkimi walczyłam. Dobrze, i teraz trzeba iść po rower. Locker. Jak pędzi. Nie mam palpada. What? Okej. Teraz nie wiem, czy go dobrze zrozumiałam, ale przede wszystkim potrzebuję dostać się do sklepu z rowerami. Czy to jest ten sklep, czy... No to są te pokełacze. No sobie wejdźmy. W sumie nie pamiętam, co ja miałam tu <laughs> zrobić. Hi, hi. Memopad. A, czekajcie, sprawdzę to aż. Mam liczenie. Mogę pisać! Ale jaja! <laughs> Ja tego nie wiedziałam. Jak się używa gumki? Ale to jest fajne. Ej, ja tego nie wiedziałam, że coś takiego w ogóle tu jest. No ja słuchajcie, nie będę pisać, bo ja piszę myszką, ale to jest tak fajne. A co tu jest wyżej? Mogę wejść? Chcę. A mogę spokojnie i, i okradnę ich. Gdzie są śmietniki? Są śmietniki. Hmm. Zebrano już wszystko, co dobre. Czyli musimy iść po rowerek. Przedostać, żeby przedostać się dalej, jak dobrze zrozumiałam. Gram to też jest mój błąd, że nie sprawdziłam, co teraz trzeba zrobić. Eee! Ciężko mi trochę się na tym padzie operuje, ale działa, więc... Poza tym to jest jedyny pad, który mam. To jest pewnie drugie wejście.
U. Co my tu mamy? Uuu. I tu pewnie jest przejście wodne. A nie Pokeball. Mm, nie użyłam czegoś takiego. Czekajcie, sobie sprawdzę, która jest. siedem minut nagrania. W sumie ciekawi mnie, co ona ma mi tu. A tutaj jest tak, dobra. O, wędka! Ale mam wodnego Pokemona. O, no, no. <clears throat> Już przez tyle generacji łowiłam, że damy sobie radę. Dobra, tu jest to. Co tu jest? O, a, T V. A co tu jest? Bo takie budynki są zawsze... Okej. A. Kurczę, ja chciałam zobaczyć, to nie ma rowerka. Ten w ogóle ze mną o takich rzeczach rozmawia, to Team Galactic, nie? Po prostu... Mm. To też fakt. Grupa jest silna, ale prawda jest taka, że jak się znajdzie godny przeciwnik, to grupa i tak nie pomoże. <laughs> Sobie łyka kawy wezmę. Mhm. Ulala. Team Galactic. Ale i tak chcę iść po rowerek. Glemiał. W ogóle taka śmieszna rzecz, że jak to nagrywam, jeszcze jest event w Pokemonach Go. Ja w nim średnio biorę udział, ponieważ nie jestem w stanie zdobyć głównej legendarki, w moim przypadku Dialgi, ponieważ no, mam za słaby team, żeby brać udział sama w rajdach. <laughs> A nikt nie chce dołączyć. Forever alone. Nie no, w sensie mam z takich naprawdę osób w Pokemonach z przyjaciół mam osoby, które... Jedną, którą tam znam z życia, a reszta tak naprawdę to są, wiecie, tacy, których gdzieś tam na grupkach puszczali, że potrzebują kogoś na przykład, bo są misje typu zdobądź znajomego czy coś. A dobra, to zostawię, bo to jest Team Galactic może jeszcze na tym etapie. Myślałam, że Spark atakuje obydwa, czyli to jest chyba coś innego. W sumie plus, bo jak atakuje obydwa Pokemony, to też zazwyczaj atakuje twojego.
Zastanawiam się, czy oni nie są sami dzieciakami. Chociaż kto wie. Dobra. Idę szukać rowerka. Mhm. Mhm, mhm. Dobra, wybaczcie, że trochę to już przyspieszyłam. <clears throat> Fashion case. O, nie, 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 to będzie do tego. Nie. Kontesty. Chociaż kontesty nie są w sumie takie złe. Okej, to jest kuszące, bo ja tego chyba ostatnio nie zrobiłam. Tylko zanim to zrobię, ja chcę zobaczyć, gdzie mogę kupić rowerek. To jest szkoła. Oni tu dokonują wymiany. To jest bez ozna... To jest... Mhm. Czyli tu niżej muszę sprawdzić. Gdzie jest rower? Właśnie, gdzie się też Iwiego zdobywało? O Jezu, żebym ja to pamiętała. Jeszcze kiedyś tych porad... Hmm. Okej. Mhm. A tak, bo tu jest zas- zasada, że Pokemony wymienione, każda odznaka podwyższa ci poziom. Posłuszeństwo, y, mm, można powiedzieć tak, każda odznaka daje, y, umożliwia coś takiego, że Pokemon wymieniony do konkretnego poziomu będzie ci słuchał. Jeżeli on przekroczy ten poziom, który umożliwia ci odznaka, no to on przestaje cię słuchać i czasami dzieją się śmieszne rzeczy.
Nie mogę znaleźć. Dobra. Mam to. No. Yy, polecimy sobie do siedziby telewizji. A! Ale ja się kręcę na tym padzie. Nie umiem grać, okej. I co tu się dzieje? Jezu, trzynaście minut odcinka, ja nic prawie nie zrobiłam. Dostałam maskę Piplapa, okej. Okay. A, nie ruszaj się, mi się ciężko tu poruszać. A w sumie kusi. A możesz, bo ja nigdy... A, A weźmy sobie... Weźmy mojego starterka. O, pani. Okej, let's dress up. Co mu dać wąsy? <clears throat> Boże święty. Ja się mogę z niego ponabijać. Ja go kocham, ale... Co to jest? To zamiast tego. Czekajcie, wykorzystam już resztę tych piór. Szkoda, że nie mogę ich pod jakimś większym kątem. Nie, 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 to nie. <laughs> Zapisz. Przepraszam. Jestem okrutna. Ja nie wiem, coś jeszcze... No gdybym miał cylinder, to bym cylinderek mu dała, no. O matko. Yy, aha. To jest idealne. To mi się tak. <coughs> Przepraszam. O pani. Co? Co to? O matko. <clears throat> Aha, tu sorry, ciągle zapominam. Mm. Mm, nie ma tu tego, co bym chciał pisać. Nie. All right. Wybaczcie, ale mnie to tak kusiło. Dobra. Jeszcze z tą babką sobie porozmawiam. Hmm. A zawsze mnie ciekawiło, co się do scyniek pasuje. Takim. Wezmę sobie. Obejrzyjmy już do końca, bo jeżeli to ma tak mało pięter. Jezu, dwadzieścia minut, a ja prawie nic nie zrobiłam. No to będzie taki luźniejszy odcinek. Aha, tu. Aha, rozumiem, tu też mogę tak ubrać Pokemona.
A. <clears throat> Dobra, to jedziemy sobie w dół. Mogłabym oczywiście tu bardziej to wszystko poprzeglądać. Ale umówmy się, mamy dwadzieścia minut, a chciałabym coś więcej zrobić jeszcze w tym odcinku. Zwłaszcza, że potem, no, muszę nagrać jeszcze jeden. Uuu. Teoretycznie mogłabym jutro, ale pytanie, czy ja jutro będę na siłach. Zobaczymy. A to dość ciekawe. Ale w ogóle ten patent z rysowaniem tutaj nie wiedziałam, że coś takiego jest. Stawmy sobie godzinę, żeby w miarę kojarzyła czas. Czyli mamy tą teraz odblokowaną. O, jest Pokeball. Okej, to się może przydać. Chociaż już wolę Antidotum albo Max. Nie Max, tylko full, yy, full, full Restore. Full Heal. Full Heal też jest spoko. Jak nie ma się jeszcze full restorów, to... Dobra, przyspieszę już to. Jest. No dobra, postaram się nie przyspieszać poza walką zbytnio. Co mnie, czy tu nie ma? Nope. A, chciałam zabrać spoko. To jest chyba trawiasty czysto. No. Ale siedemnasty poziom jest. Ulala, co my tu mamy wejście? Eee, czekaj, czekaj. On nie chciał ze mną walczyć, mnie interesuje, czy on ma coś ciekawego do powiedzenia. Zapominam, że mam buty do biegania. Nie. Wybaczcie, ale ja preferuję jednak, żeby mnie nic w miarę przynajmniej nie atakowało tutaj.
O nie! Nie, nie, nie. O kurczę. To znaczy, że będę musiała już teraz to dać. Dobra, muszę znaleźć Pokemona, który by mógł się mi tego wszystkiego nauczyć. Może tu coś będzie. Bidoof byłby najlepszy, bo on wszystkiego może się uczyć. W sumie go chyba złapię, albo może jakiegoś innego Pokemona. Aha, bo ja mam repel. No ale i tak. No może coś ciekawego, no. Musi coś umieć Rock Smasha i kilka innych. Dobra, Bidoof może być. Mój cesarz. Przecież ja go tym zabiję. Dobra, ryzyk fizyk, mam trzy pokebole. No czym ja go mam osłabić? Ja go wszystkim zabiję. No. Bidoof jest fajny, ale słuchajcie, go teraz wykorzystam. Naszego króla Pokemonów, drugiego. Drugiego boga tak zwanego. Do no, nauki T M-ów takich jak Rock Smash czy coś. Nie mówię, że to są najgorsze, ale są one tylko dobre w pierwszych fazach, potem są fatalne. A nie chcę marnować miejsca na moim starterze. Bidoof oczywiście będzie z, z największymi honorami tutaj traktowany. On jest głównie... Po prostu musiałam złapać też cokolwiek, co teraz będzie mogło mi przypuścić dalej. Bo naprawdę to się nie opłaca, żeby marnować na takie, wiecie, rzeczy, miejsca. Może tam dalej od razu przejdę, tylko repel. Tak sobie już przestawię ręcznie, to była chyba ta. Yy... A jakby się ktoś zastanawiał, bo nie wie o co chodzi, to on jest tak nazywany, bo Bidoof może nauczyć się wszystkich możliwych ataków. Jako jeden z nielicznych Pokemonów. Poza tym jest zajebisty. No ale ja po prostu już mam wodnego Pokemona. Nie ukrywam, Bidoofem bardzo przyjemnie się gra. I on ma ten swój urok. Bo to boberek. Boberki zawsze wygrywają. I tak uważam, że to jest jeden z najlepszych Pokemonów w y, Gryzoni. Pokemonów właśnie na takiej części planszy. Będzie mi jeszcze w jednym momencie potrzebne, więc mogę mu dać jeszcze teraz max dwa ataki takie tego typu. Dobra. Aha, czyli tu wszystko jest trawiaste. Czyli jak dobrze, czyli faktycznie następna oznaka jest trawiasta. Dobra, to jeszcze z tą chwilę powalczę.
Awakening. Nice. Ale ja wolę chyba faktycznie full, rest, full heala. Ciągle full restore myślę, mylę z full healem. No cóż, bywa i tak. Rumpelek! Wurmple. Tak. Jako w, wurpel. Nie umiem tego dzisiaj wymówić, no, ale wiadomo. Kochany. Lubię go. O. Zabij. Good job. Dobra, to już mi aż tak jakoś przeżyje ten kawałek. Aha, tu dostanę kata. Wybaczcie, że słychać mnie raz głośniej, raz ciszej, ale zapominam, że powinno być bliżej mikrofonu. O Jezu, obydwa są elektryczne. A, wodnego. Super. Pięknie. Ajajaj. E, no dobra, no to lecimy ze zwykłymi. Spróbujmy stalowy. Stalowy jest chyba mnożnik razy jeden. Już dobijmy wspólnie jednego. Tające totalnie odpadają, ale chyba na szczęście moje jeszcze nie potrafią ataków typu elektryczny. <gasps> Czy to jest bite? Yes! Dawaj za church. On nic nie robi. Aha, jakby ktoś pytał, chyba na, na którym na trzynastym? Mm, dostaje Luxio już atak elektryczny, taki, który coś robi. Zobaczmy bite'a. Nice. I like it. O, bullet nasionko. Eee, nieważne. Balet. I to się w ogóle, jak widziałam tłumaczenia gdzieś oryginalnego, w sensie jak one brzmią w oryginale, jak powinny być przetłumaczone, to to powinna być chyba broń maszynowa na, z nasion, w sensie pociski maszynowe z nasion, coś takiego. Nie wiem dokładnie, jak gdzieś mi się coś takiego wyświetliło i nieźle się uśmiałam. Uświadomiłam sobie, czemu niektóre ataki Pokemony potrafią robić, mimo że nie powinny. W sensie mogą się nauczyć. Jezu, ale to były jakieś tam chyba shorts. Ale i tak, to było dość ciekawe. Dobra, czy jesteśmy... Aha, bo teraz będzie walka z nimi. A mamy tu kwiatuszki. Kwiatuszki. Dobra, to zobaczmy, co tu jest.
I chyba sobie tu skończymy odcinek, niby tylko pół godziny, ale wolałabym teraz, czy tu już mam? Wolała sobie, aha, jest, czy mam? Wezmę jeszcze jedną. A tu jeszcze nie ma, ale wezmę sobie super potionki. I myślę, że tutaj i skończymy odcinek. Po prostu. Mam nadzieję, że wszystko się dobrze nagrało. <laughs> Żeby nie było, ja na razie zostawię po prostu grę włączoną. I chyba sobie teraz zapiszę na emulatorze na wszelki wypadek. No cóż, zobaczymy. Bo muszę jeszcze co najmniej jeden, przynajmniej jeden chciałabym dziś nagrać. Mam nadzieję, że ten wam się podobał. No i co? Do zobaczenia i cześć.